Hej, hej, hej! Siema widzowie, to RomanPL i zaczynamy tego live'a z Bed Warsów. Jest progres, bo dostałem się do topki. Tutaj, czekajcie. Yy, do topki zabójstw dziennych. Dobra, jestem na miejscu siódmym. Ale raczej się dzisiaj wbiję do piątki. Yy, w łóżkach mnie na pewno nie ma. No, a w wygranych dzisiaj? Oj, po prostu znikła topka. Nieważne. Yy, to potem zobaczymy. O, jest. Okej. Osiem. Też jestem na miejscu szóstym. To topka dzienna jest wbita. Ładnie, ładnie. No i to się tak bez paszcza ma jak z życiem już tak w ogóle. Mm, lecimy grać duelsy, widzowie. Hmm. Kogo mamy? Wojanka Leona, może dobra. Ciekawe, kogo mi dobierze. Zobaczymy, zobaczymy. No, mam nadzieję, że kogoś dobrego teraz. Hmm. Dobra. I zaczynamy. Commodore. Czekajcie, jeszcze coś szybko zobaczę na O B S-ie. Jest, dobra. Transmisja jest na żywo. Okay, widać wszystko, czy nie? Sekunda. Dobra, widać. A, dobra, ki kidzik, kidzik. Yy, Wojanka i Leon, dobra. Trzeba się jakoś mocno wbić do tej tapki dzisiaj. Kurde, sorry. A, jestem debilem. Ah. Jednego wina zrobiłem poza odcinkiem, ale to to nieważne. W sumie i tak. Trzeba zobaczyć, jak będzie wszystko wyglądać.
Yy, dobra. O nie, dobra, mam jakiegoś... Raz, dwa, trzy. Prawie! Ajajaj. Mogłem jedną kratkę bardziej. Ale dobra, widzowie, ogarniam, ogarniam, ogarniam. Ech, ale będzie, że ten typek ma inny plan na dzisiejszą gierkę. Znaczy, spoko, rozumiem. Całym serduszkiem rozumiem, oczywiście. Każdy ma sw- swoje pomysły na wina. No i ja to bardzo, bardzo szanuję. Że ma ktoś swoje zdanie w tym, ale... No wiecie. To jest czasem zdanie niektórych może być głupsze. Po, i to i po to jestem ja, aby wytłumaczyć. <laughs> Oczywiście sobie żartuję. Eee, dobra. Nieźle oni się tam bawią. Mają słabego beda. Kupię się seta, albo nie no. Po prostu na nich idę. Dobra, lecimy, widzowie. Dostałem fireballem, okej. Ale nie mam dobrego łóżka i to... To, to jest dziewczyna, a więc raczej nie jest dobra w Bedwarsy. Oczywiście nie oceniam, czy ktoś jest dobry, czy nie. Ale no raczej, to tak, to, tak jest, tak zawsze było i będzie raczej. Oczywiście od razu mówię, że ja nie oceniam. Nie oceniam, nie oceniam. No. Dzieciaka mi dobrało. Oczywiście tam sobie po prostu to dla beki zrobiłem, ale no. O! Wygrana. Eee, G G. Lecimy po kolejnego winka.
O,
Dziewięć. Ej. Czy się nie zaktualizowało? Będę na piątce. Je- jedynka dziś ma trzynaście. Lacium. Czy jestem w stanie to pobić? Jestem w stanie to pobić. Czy to pobiję? Pobiję. Na tym live zagramy jeszcze parę arenek, abym dobił trzynaście winów. Nie, czternaście i piętnaście to będzie już ten na odcinku. No bo trzeba to wygrać, widzowie, trzeba. Hmm. Patrzcie, nauczę was czegoś. No i patrzcie, co się dzieje. Hm. Halo, halo, halo? Chyba że mam wyciszony telefon. Nie. Nie wiem, dobra, trudno. Mm. To są dzieci, te, które mają takie niki B, cztery D, L, O, R, albo H, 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 H. Po prostu dzieciaki. Co wiemy? Fuck. Yy, Okej, oni się tam narażają. On jest A F K, ja pier... Jak można być takim dzbanem, aby zacząć gierkę i nie grać, no. Boże, daj mi cierpliwości. Ja pier...
Raz, dwa, trzy. Kurde. Coś nie wyszło. No, pewnie ma, za mało podskoczyłem, trudno się mówi. Zdarza się i najgorszym. Shady's back. Back again. Shady's back. Back again. Shady's back. Back again. Dobra. Może zabudujesz lepiej będą dla bezpieczeństwa. Co oni to za fort robią? Nie dość, że jestem samemu. To jeszcze mam się oglądać jak jakieś Gwiezdne Wojny, to się będą dziać. On nie umie w klepy. Yy, Wojtek nie umie w klepy. Hyszy, hyszy, hyszy też nie umie w klepy. Warto wiedzieć. Czyli teraz tak. Robię sobie coś takiego. Yy, I na nich leczę. Też jeszcze bym jeszcze troszkę toolsy ulepszył, bo oni będą mi truć dupę tak strasznie, że hej. Muszę się do tapki dzisiaj wbić. Oczywiście dziennej. A tygodniówki też raczej się wbiję. Prędzej czy później. Prędzej czy później się do tygodniówki wbiję. To jest kwestia czasu jedynie. Dobra? Jest, to jest kwestia czasu jedynie. Dobra. Yy, G G.
O, nawet jestem w topce killi, dobra. W topce łóżek mnie na pewno dzisiaj nie ma, ale będę. I w topce wygranych mam dziesięć, jeszcze potrzebuję trzy. Dobra. Idzie to zrobić, tylko muszę się wszystko poaktualizować. Dobra. Będę w każdej topce. Jak to wygląda, jak chodzi o topki tygodniowe? Dobra, tygodniowe są już mocne. dwadzieścia dziewięć tygodniowa. No dobra, no to tygo, do tygodniowej nie mam szans się dostać. Ale do dziennej mam. Czy już jestem, no nie, czyli niby jest to, co chciałem. No w sumie.